Cześć, znajdujemy się na budowie budynku dla Sądu Rejonowego Łódź Polesie oraz Łódź Bałuty. Mamy 29 październik 2025, czyli dokładnie rok od wbicia pierwszej łopaty. I tutaj w związku z tym jesteśmy przy jednym z ważniejszych dni dla budowy, czyli uroczystym zawieszeniu wiechy jako zakończenie stanu surowego.
Budowa idzie bardzo sprawnie. Codziennie pokonujecie tysiące problemów.
Widząc ogrom i tempo tych prac, które tutaj zostały wykonane, chciałbym najszczerzej pogratulować wszystkim stronom tego procesu inwestycyjnego. Ta robota jest imponująca.
Żeby posadowić ten budynek około 50 tysięcy metrów sześciennych mas ziemnych, tak? Wbudowaliśmy około 15 tysięcy metrów sześciennych betonu, około 4 tysięcy ton stali zbrojeniowej. I łącznie dało nam to efekt około 6 kilometrów ścian żelbetowych, jeżeli byśmy je łącznie sumowali, tak?
Dziękuję inwestorowi, przedstawicielom sądu, projektantom, inspektorom nadzoru, inżynierom, a w szczególności pracownikom budowy. Wasza codzienna praca i determinacja sprawiają, że możemy dziś wspólnie świętować ten ważny kamień milowy.